Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w ramach projektu Elite Onion Club lustrujemy plantację cebuli w rejonie Wielunia na południu województwa łódzkiego. Celem tego nagrania jest przede wszystkim pokazanie rzeczywistości. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że część producentów może pochwalić się pięknymi cebulami, z czego się bardzo cieszymy. Natomiast rzeczywistość, rzeczywistość jest niestety nieco bardziej smutniejsza, ponieważ wiele regionów w Polsce nawiedziły w ostatnim czasie ogromne opady deszczu, włączając do tego nierzadko gradobicie. I na takim polu właśnie dzisiaj jesteśmy. Z taką plantacją, ze stanem takiej właśnie plantacji chcielibyśmy dzisiaj z Państwem się podzielić. Wiemy, że będzie to materiał, czy będzie to, jest to pole odpowiadające znacznej części producentów cebuli w Polsce w tym roku. Na początek może jednak rozpocznijmy od przedstawienia historii tego pola. Siew cebuli na tym polu odbył się dziesiątego kwietnia. Część z Państwa może się zastanawiać, co tak późno, inni mogą się zastanawiać, dlaczego tak wcześnie. Nie, nie, nie dziwią takie pytania, ponieważ jak Państwo dobrze wiecie, ten rok był wyjątkowo trudny. Choć patrząc trosz, kilka miesięcy wcześniej, to znaczy na początek tego roku kalendarzowego, początek tego roku wskazywał czy dawał nadzieję na bardzo szybki start sezonu. Jak pamiętamy, pierwsze miesiące tego roku były ciepłe. Mieliśmy nadzieję, że szybko wystartujemy z produkcją warzyw, generalnie nie tylko z cebulą. Niestety, jak wiemy, marzec przyniósł niskie temperatury, chłody i wielu producentów stanęło przed dylematem. Siać cebulę na koniec marca, kiedy gleba była w wielu miejscach jeszcze wilgotna, ale nie miała odpowiedniej temperatury do siewu cebuli, czy może czekać na początek kwietnia, licząc na to, że nastąpi wzrost temperatury, że gleba, gleba pozwoli, temperatura gleby pozwoli na bezpieczny wysiew cebuli. Dzisiaj już wiemy, początek kwietnia nie przyniósł oczekiwanego wzrostu temperatury, mało tego, nie przyniósł też opadów, zatem początek kwietnia, tak jak na koniec marca nie było temperatury gleby, odpowiedniej temperatury gleby, ale była wilgotność, tak na początku kwietnia nadal nie było odpowiedniej temperatury gleby, przy czym było też sucho. I tak też było tutaj na tym polu. dziesiątego kwietnia, kiedy odbył się siew, ten siew był w bardzo, odbył się w bardzo suchą glebę. Między innymi właśnie przez ten brak wilgotności na tej plantacji nie został wykonany zabieg, żaden zabieg herbicydowy, co też nie może dziwić. Wielu producentów w tym roku stanęło też również przed takim dylematem, wykonywać zabieg herbicydowy w terminie posiewie czy nie. Tutaj takiego zabiegu nie było.
Tej wilgoci przez cały kwiecień brakowało, przez co cebula miała bardzo niewyrównane wschody. No Państwo pewnie dobrze wiecie, że niewyrównane wschody to ogromne problemy w podejmowaniu decyzji co do stosowania herbicydów. Kiedy ta cebula, kiedy pierwsze cebule tutaj były w fazie kolanka, większość z nich, i to większość mam na myśli nawet około siedemdziesiąt procent, nawet jeszcze nie skiełkowała. Kiedy pierwsze cebule, które skiełkowały, już, były już w fazie flagi, to te, które kiełkowały w późniejszym czasie, w najlepszym wypadku były dopiero w fazie kolanka. To z kolei zmusiło nas tutaj do oparcia się O, do oparcia się na, na herbicydach wyłącznie doglebowych. Jak Państwo wiecie, w fazie flagi nie wolno stosować herbicydów kontaktowych i tego tutaj nie mogliśmy też zrobić. Kiedy największa cebula była w fazie flagi, a najmniejsza w fazie kolanka i procent wschodów wynosił tutaj około dziewięćdziesiąt procent, wykonaliśmy tutaj pierwsze zabiegi herbicydowe, opierając się na herbicydzie Stombakła w, w mieszaninie, w mieszaninie z substancją chloroprofam. Kiedy najmniejsza cebula osiągnęła fazę pierwszego liścia właściwego, czyli moment, w którym można by bezpiecznie rozpocząć stosowanie herbicydów kontaktowych, nie pozwoliła nam na to pogoda. Generalnie w maju, z racji tego, że warunki nie były korzystne do stosowania herbicydów doglebowych, od momentu, kiedy najmniejsza cebula miała pierwszy liść właściwy, stosowaliśmy tutaj dawki dzielone w oparciu między innymi o herbicyd Wing P. Tutaj mamy glebę czwartą A, czwartą B, więc mimo wszystko gleba jest tutaj średnia. Stąd też pojedyncze dawki tego herbicydu nie były większe jak trzysta mililitrów na hektar. W maju, kiedy jeszcze można było w to pole wjechać, cebula była wymęczona. Ten rok, jak wiemy, nie jest łatwy dla cebuli. Cebula na tym polu była wzmacniana nawozami dolistnymi firmy ADOB, przede wszystkim w oparciu o produkty serii Profit. Stąd wigor tej cebuli jest lepszy niż by był bez odżywiania dolistnego. Na koniec maja, początek czerwca, kiedy już była nadzieja, że będzie można wejść z tymi herbicydami kontaktowymi, pogoda diametralnie się pogorszyła. Jak wielu z Państwa wie, w wielu regionach wystąpiły nawalne opady. I, i tak też było tutaj, w tym regionie. Były, zdarzały się sytuacje, gdzie w ciągu jednego dnia spadło około siedemdziesiąt milimetrów deszczu na jeden metr kwadratowy. Na tym polu stała woda. Generalnie sytuacja jest taka, że ostatni raz na to pole producent mógł wjechać ponad trzy tygodnie temu.
Trzy tygodnie temu, kiedy producent mógł ostatni raz wjechać tutaj w to pole, cebula była w fazie oczywiście zróżnicowanej, to było mniej więcej od dwóch do czterech liści właściwych. Zatem na tamten czas ona jeszcze nie miała fazy wymagającej pierwszych zabiegów fungicydowych. Od tamtego czasu cebula nie była chroniona ani herbicydowo, ani fungicydowo. Dzisiaj mamy tą cebulę nadal w rozstrzelonej fazie, bo tutaj mamy od, jak patrząc, od czterech liści właściwych, niektóre są do sześciu, siedmiu liści właściwych. Zatem cebula już jak najbardziej wymagałaby zabiegów fungicydowych. Jak Państwo wiecie, nie było to możliwe, nie można było wjechać w pole. No i co mamy w związku z tym? Na tej plantacji widać dosyć mocne już porażenie Stemphylium vesicarium. Bym powiedział, przede wszystkim jest tutaj Stemphylium. Nie zauważamy tutaj za bardzo mączniaka, głównie Stemphylium. No i jak przyjrzymy się między szczypiorami, mimo dużych opadów, wciornastek radzi sobie bardzo dobrze. Zatem tutaj w tym momencie można już wjechać, można wykonać pierwsze zabiegi. Będziemy tą plantację wyprowadzać, będziemy się starali tą plantację wyprowadzić. Jeśli mówimy o zabiegach fungicydowych, w pierwszej kolejności chcemy tutaj zastop- zastopować rozwój Stemphylium vesicarium. Zdecydujemy się tutaj na, na zabieg w oparciu o fungicydy triazolowe. Zdajemy sobie sprawę, ponieważ tutaj około dwadzieścia procent roślin jest poniżej fazy szóstego liścia właściwego. Decydując się na rozwiązania triazolowe, zdajemy sobie sprawę, że ten zabieg może na te najmniejsze rośliny wpłynąć stresująco, delikatnie je wstrzymać. Natomiast musimy podjąć taką decyzję, ponieważ ta plantacja wymaga interwencyjnego działania na Stemphylium vesicarium, a to możemy osiągnąć przede wszystkim rozwiązaniami triazolowymi. Co dalej? Po około czterech pięciu dniach wykonamy kolejny zabieg fungicydem Signum w ilości jeden kilogram na hektar i dodamy do tego pięć kilogramów siarczanu magnezu. Oczywiście w zabiegach fungicydowych i insektycydowych również w cebuli nie zapominamy o dodawaniu adiuwantów. Tutaj od kilku dnia, od kilku dni deszcz już nie pada, w związku z tym w cebulę można wjechać, ale w związku również z tym mamy już okrywę woskową, aby takie zabiegi były jak najbardziej efektywne. Pamiętajcie Państwo o dodawaniu adiuwantów. Zarówno do pierwszego, jak i do drugiego zabiegu fungicydowego dodamy insektycydy w celu zwalczenia wciornastków. I znajdujemy się na drugim polu, kilkanaście kilometrów od poprzedniej lokalizacji, którą Państwo widzieliście. Pole podobne, z podobną historią, ale jednak nie takie samo. Tutaj również były problemy ze stosowaniem, bezpiecznym stosowaniem herbicydów od samego początku. Tutaj również były bardzo niewyrównane wschody, w efekcie czego długo nie mogliśmy wejść z herbicydami. Wręcz bym powiedział, na początku tutaj były problemy jeszcze większe niż na, niż na poprzednim polu. Przez to to pole było totalnie zarośnięte chwastami, co Państwo mo- mogliście zauważyć, zobaczyć na jednym z wcześniejszych postów na, na, facebookowym, na facebookowej stronie portalu ewarzywnictwo kropka p l. Teraz widzicie Państwo zdjęcia z tego pola, jak ono wyglądało jeszcze jakiś czas temu. I teraz na czym polega główna różnica między tym polem a poprzednim? Otóż tutaj pojawiło nam się dwutygodniowe okno do stosowania herbicydów kontaktowych i niezwłocznie to wykorzystaliśmy. Dawkami dzielonymi udało się wyczyścić tutaj większość z chwastów, jakie występowały. Tu przede wszystkim to pole było rdestowe. Tutaj mieliśmy rdest kolankowy i, i rdest plamisty. Niestety wszystkiego nie udało się wyczyścić. Po dwutygodniowym oknie znowu zaczął padać deszcz, nie mogliśmy stosować herbicydów kontaktowych. To gospodarstwo ma w zmianowaniu między innymi marchew i niestety na tym polu występuje dzika marchew. W mojej ocenie ta cebula obecnie jest zbyt duża, aby skutecznie i bezpiecznie dla cebuli zwalczyć ten chwast, stąd też tutaj będzie podjęta decyzja, aby tę dziką marchew usunąć ręcznie. Podobnie jak na poprzednim polu, tutaj pogoda również nie pozwoliła na wykonanie w terminie pierwszego zabiegu fungicydowego. W ostatnich dwóch tygodniach spadło tutaj ponad sto litrów deszczu, sto litrów na metr kwadratowy, niestety dodatkowo z gradem. Tutaj również widać uszkodzenia gradowe. Wczoraj był wykonany jeden zabieg fungicydowy. Bezpośrednio, jak tylko producent mógł wejść, wjechać w pole, czyli tak mówiąc wprost, od momentu, kiedy zeszła z tego pola woda, producent wykonał tutaj zgodnie z zaleceniami firmy ADOB zabieg produktem ADOB C A I D H, czyli po prostu wapniem na te uszkodzenia gradowe, aby zasklepić uszkodzone komórki, aby nie dopuścić do, do infekcji, i był wykonany pierwszy zabieg fungicydowy, tak jak powiedziałem. W najbliższym czasie, jak tylko, jak tylko uzgodnimy to z producentem, wykonamy tutaj pierwszy zabieg Signum w dawce jeden kilogram na hektar i również tutaj dodamy pięć kilogramów siarczanu magnezu i oczywiście adiuwant. Drodzy Państwo, podobnie jak na tamtym polu, tutaj również mamy do czynienia z wciornastkiem. No, tak jak powiedziałem, nie można było wcześniej wykonać skutecznych zabiegów, choć do herbicydów e, pyretroidy zarejestrowane były dodawane. E, tutaj również do, do Signum e, dodamy systemiczny insektycyd e, przeciwko właśnie wciornastkowi. Drodzy Państwo, może na, na, na zakończenie, wielu z Państwa zastanawia się, co dalej, co możemy zarekomendować w dalszej części sezonu wegetacyjnego. Niestety z racji ogromnego zróżnicowania stanu plantacji cebuli trudno, być może nawet nie da się stworzyć jednej uniwersalnej rekomendacji dla wszystkich z Państwa. Co na pewno możemy podpowiedzieć, to to, że kluczem do sukcesu w zwalczaniu chorób grzybowych w cebuli jest przemienne stosowanie substancji aktywnych.
Z naszej strony, ze strony firmy B A S F, na pewno możemy Państwu zarekomendować taki fungicyd jak Cabrio Duo. Jeżeli macie Państwo problem z mączniakiem rzekomym czy alternariozą, w dawce dwa i pół litra na hektar. Jeżeli macie Państwo problem z alternariozą, wspomnianym wcześniej stemphylium, bądź z gnilizną szyjki, jeżeli uprawiacie Państwo cebulę, e, w celu przechowywania, na pewno możemy zarekomendować Signum na ostatni zabieg fungicydowy Państwa plantacji. E, Do każdego, niemalże każdego zabiegu fungicydowego warto rozważyć dodawanie fungicydów kontaktowych, czy to polyram zawierający metiram, czy po prostu mankozeb. E, oczywiście nie dodajemy tych, e, fungicydów, jeżeli w mieszaninie stosujecie kompozycję innych produktów, które w swoim składzie już mają tę substancję aktywną. To oczywiście się wyklucza. E, Niemniej jednak zalecamy przede wszystkim lustrację. Mała uwaga jeszcze co do mączniaka rzekomego. Drodzy Państwo, wiele cebul w, w obecnym czasie w Polsce no już ma dosyć mocno rozwinięty szczypior. Jest w fazie sześciu, siedmiu, ośmiu liści właściwych. Ten szczypior jest w tym roku wyjątkowo kruchy. Często Państwo zauważacie, że on się zaczyna bardzo szybko załamywać. To oczywiście nie jest załamywanie jeszcze szczypioru na koniec wegetacji, natomiast rekomendujemy właśnie w tych załamaniach obserwację tych załamań na szczypiorze, ponieważ często w tym miejscu właśnie pojawia się, w pierwszej kolejności pojawia się mączniak rzekomy. To może ułatwić Państwu diagnozę, czy mączniak się na, na plantacji pojawił, no i czy trzeba wykonać zabieg, czy nie. Pamiętajcie, drodzy Państwo, cebula bardzo często ma grubą, a nawet bardzo grubą okrywę woskową. Aby te zabiegi były skuteczne, no trzeba dodawać adiuwanty. Szanowni Państwo, i na samo już zakończenie, wspólnie ze wszystkimi partnerami projektu Elite Onion Club życzymy Państwu, aby do końca sezonu, żebyście Państwo mieli jak najmniej problemów w prowadzeniu cebuli, aby Wasze plony były jak najwyższe, a przede wszystkim, aby osiągnięta cena była jak najbardziej korzystna i zadowalająca dla Państwa. Życzymy wszystkiego dobrego.